Jeśli tu dotarłeś, nie jest to przypadek. Wszechświat otworzył drogi, aby ta wiadomość dotarła do twojego serca w tej chwili. Anioły stróże przygotowały każde słowo jak tchnienie objawienia i pocieszenia. Weź głęboki oddech. Pozwól sobie przyjąć. Bóg nie pomylił się w spotkaniach, a to spotkanie między tobą a tą wiadomością jest tego dowodem. Życie mówi w znakach, a ty stoisz przed teraz, które prosi o uwagę. Skąd obserwujesz? Napisz w komentarzach, ponieważ miejsce, skąd przychodzi twoje światło, również ma znaczenie w tej historii. Dzisiaj jest ktoś w twoich myślach, kto nie znika w milczeniu. Obecność, która trwa, nawet gdy słowa się ukrywają. To jak zamknięte okno. Mimo że wydaje się zamknięte, wciąż są szczeliny, przez które światło nieprzerwanie próbuje się przedostać. Ta osoba pozostaje w głębi twojego umysłu, jak piosenka, której serce nie może zapomnieć. Może nie ma bezpośredniego kontaktu. Może słowa nie krążą jak wcześniej, ale jest wibracja. Niewidzialna nić łącząca cię z tą historią, która wciąż pulsuje, nawet w przebraniu odległości. Kiedy myślę o tym, co Wszechświat chce pokazać dzisiaj, czuję, że to połączenie nie jest wygasłe. Ono po prostu zostało otulone mgłą, jak droga, która wciąż istnieje, nawet gdy podróżny nie jest w stanie dostrzec więcej niż kilka metrów przed sobą. I wiesz, droga tam jest, nawet jeśli widok jest zamglony. Dziś ta osoba myśli o tobie więcej niż przyznaje. Nosi wspomnienia, które wydają się proste, ale w jej wnętrzu mają głęboki ciężar. Sposób, w jaki spojrzałeś kiedyś, milczenie pożegnania, dźwięk twojego głosu, który wciąż echem się odbija, to wszystko nie zniknęło. Jest schowane, ukryte jak nasiona pod ziemią, czekające na moment, aby znów zakwitnąć. Wszechświat pokazuje mi, że w sercu tej osoby panuje niepokój. To nie jest obojętność, to coś, co się porusza, co bije wewnątrz. Poczucie chęci zbliżenia się, a jednocześnie obawy przed skutkami tego zbliżenia. To jak ktoś stojący przed starymi drzwiami, z kluczem w ręku, ale waha się, by go obrócić. Strach i pragnienie razem. Możliwe, że już doświadczyłeś tego ciężaru. Możliwe, że już się zastanawiałeś. Jeśli jest tyle uczuć, to czemu panuje taki ogromny cisza? A odpowiedź, mimo że nie jest prosta, zaczyna się teraz ujawniać. Cisza tej osoby nie oznacza braku wspomnień. Przeciwnie, oznacza nadmiar myśli. A kiedy myśli się przelewają, często brakuje odwagi, by je przekształcić w gesty. Łatwiej jest milczeć, niż zaryzykować słowo, które może wszystko zmienić. Ale to, co musisz wiedzieć, to to, że dzisiaj ta osoba nosi w sobie tęsknotę, której nie wyznaje. Tęsknotę, która łączy się z żalem i lękiem. Żalem z powodu niepowiedzenia tego, co powinno zostać powiedziane. Lękiem przed brakiem akceptacji, jeśli zdecyduje się teraz przemówić. To jak ktoś stojący nad rzeka chce przepłynąć, ale boi się nurtu. I stoi tam, patrząc na wodę, pragnąc być po drugiej stronie, nie podejmując pierwszego kroku. I czujesz to, nawet w milczeniu.
Bo kiedy istnieje prawdziwa więź, sygnały docierają. Nagły sen, uparty myśl, poczucie obecności w najmniej spodziewanym momencie. To wszystko to energia tej osoby wciąż krążąca w twoim życiu. Bóg nie pozwala, by prawdziwe uczucia wygasły w jednej chwili. Mogą być zakryte, stłumione, ukryte, ale wciąż oddychają w sekrecie. I to właśnie się dzieje dzisiaj. Ukryte oddychanie uczuć, które nie umarły. Możliwe, że jesteś zmęczona oczekiwaniem. Możliwe, że już się zastanawiałaś, czy to wszystko to tylko iluzja. Ale zauważ, gdyby to była iluzja, już dawno by się rozwiała w czasie. To, co pozostaje, to właśnie to, co niesie prawdę. Co wraca do umysłu, jest tym, co jest zapisane przez los. I ta osoba nawet w milczeniu zawsze wraca do myśli o tobie. Jej serce jest jak zamknięte okno, ale za zasłonami wciąż istnieje życie, wciąż istnieje ruch. Płomień się nie zgasł. Ona po prostu jeszcze nie znalazła momentu, by się ujawnić. A tutaj chcę zadać ci pytanie. Czy wierzysz, że wszechświat skrywa spotkania, które jeszcze się nie odbyły? Napisz w komentarzach, czy w tobie istnieje to uczucie, że coś jeszcze ma się wydarzyć. Dziś Bóg pokazuje, że w ciszy nie ma pustki. Cisza tej osoby to przestrzeń wypełniona myślami, wątpliwościami i wspomnieniami. To cisza, która krzyczy wewnętrznie, mimo że nie wydaje dźwięku. A ty, odczuwając to, nie mylisz się. Twoja intuicja wychwytuje prawdziwe sygnały, ponieważ anioły stróże nie pozwalają, by serce oszukiwało w czymś tak głębokim. Ta osoba dziś przeżywa chwilę. Czuje brak tego, co wydawało się małe, ale teraz waży jak utracony skarb. Twoja obecność była schronieniem, twoje spojrzenie lustrem, twoja energia niewidzialnym uściskiem. A teraz w oddaleniu ta osoba odkrywa pustkę, której cisza nie potrafi wypełnić. Czy zauważyłeś, jak nawet cień ujawnia istnienie światła? Tak wygląda cisza tej osoby. Cień, który istnieje tylko dlatego, że jesteś światłem. I mimo że istnieje wahanie, istnieje również ukryta pewność, że ta więź się nie zerwała. Ona przetrwa jak korzenie, które pozostają nawet wtedy, gdy drzewo wydaje się suche na powierzchni. A korzenie mają moc. Moc do odrodzenia się. Ale oto najgłębszy punkt, który ujawnia wszechświat. Ta osoba się oddaliła, tak. A oddalenie nie narodziło się z braku uczuć. Narodziło się ze strachu. Strach jest cichym wrogiem. Chowa się za wymówkami, za powodami, które wydają się logiczne. Jednak w istocie to, czego ta osoba się boi, to ujawnienie się. Boi się pokazać intensywność swoich uczuć. Boi się, że nie zostanie odwzajemniona w tej samej miarze.
I dlatego milknie. Cisza staje się tarczą, ciężką tarczą, która rani obie strony, ponieważ ten, kto milczy, nosi w sobie ogromny ciężar. A kto odbiera milczenie, również odczuwa ten ciężar. Dzisiaj czujesz ten ciężar w sercu. Mieszanka niepewności, tęsknoty, a nawet pytań o wartość twojej własnej obecności. Ale chcę, żebyś wiedział, oddalenie tej osoby nie mówi o twojej braku wartości. Mówi o jej słabości w radzeniu sobie z tak wielkimi uczuciami. To jak ktoś, kto patrzy na słońce i zamyka oczy, bo światło jest zbyt intensywne. Słońce nie przestało świecić, ale ta osoba nie wie, jak zmierzyć się z takim światłem. I wszechświat pokazuje mi, że w tej osobie istnieje huragan. Wątpliwości, niepewności, wspomnienia z przeszłości, które powstrzymują ją przed stawianiem pewnych kroków. To wszystko tworzy wewnętrzne cienie. I to te cienie oddalają, nie brak miłości. Czy kiedykolwiek to czułeś? Czy zauważyłeś, kiedy ktoś się oddala nie z powodu braku uczuć, ale dlatego, że serce tej osoby jest w wojnie? Zostaw komentarz, jeśli to uczucie już kiedyś było częścią twojego życia. Ten konflikt jest bolesny, ponieważ z jednej strony istnieje pragnienie zbliżenia się, rozmowy, otwarcia się. Z drugiej strony jest cień strachu, niepewność, paraliż. I tak czas mija, a milczenie się wydłuża. Ale chcę, żebyś wiedział, nie ma wiecznego milczenia. Nie ma cienia, który mógłby zgasić światło prawdy. To, co jest prawdziwe, zawsze znajdzie drogę powrotu. A ta osoba nosi w sobie prawdę uczucia, które opiera się upływowi czasu. Największy konflikt jest wewnętrzny. Nie jest skierowany przeciwko tobie, jest skierowany przeciwko niej samej, walcząc z impulsem otwarcia się i strachem przed zranieniem, a w środku tej walki wybiera milczenie. Wybór, który rani, ale wydaje się bezpieczniejszy niż bycie wrażliwym. A ty z drugiej strony odczuwasz. Odczuwasz brak, odczuwasz tęsknotę, odczuwasz nawet wątpliwość, czy to było prawdziwe? A wszechświat odpowiada, tak, było. Było prawdziwe, ponieważ pozostawiło ślady, ponieważ wciąż echoje, ponieważ serce nadal wibruje. Ten konflikt nie rozwiązuje się w chwilę, ale jednak znaki wskazują, że nie może to trwać wiecznie. Ludzkie serce nie wytrzyma ciężaru przechowywania zbyt wiele bez przelania. A ta osoba jest blisko tego punktu. Punktu, w którym cisza już nie wystarczy, aby powstrzymać to, co pulsuje. Czy zauważyłeś, jak cisza może być głośniejsza niż 1000 słów? To właśnie się dzieje. I prędzej czy później wszechświat tworzy moment, w którym cisza musi zostać przerwana. Dziś możesz czuć ból, lecz w tym bólu tkwi również objawienie, bo Bóg pokazuje, że nawet oddalenie ma sens. Uczy, wzmacnia, przygotowuje. A teraz, w tej chwili, otrzymujesz potwierdzenie, że to nie było porzucenie. To był strach, to nie było obojętność, to była dezorientacja. A ta różnica zmienia wszystko, bo kiedy wiemy, że to nie brak miłości, ale walka z samym sobą, Potrafimy spojrzeć na historię inaczej. Oczami współczucia, a nie tylko bólu. Oczami, które rozumieją, że każda osoba ma swoje własne cienie i że nawet cisza jest formą wypowiedzi. Ta osoba rozmawiała z ciszą. Rozmawiała o swoim strachu. Rozmawiała o swojej niepewności. Rozmawiała o swojej niezdolności do radzenia sobie z tym, co czuje. A teraz wszechświat pokazuje, że ta cisza nie może trwać wiecznie. Co się wydarzy następnie? To właśnie odkryjemy w następnej części. Bo prawda prędzej czy później zawsze znajduje drogę powrotną. Wszechświat zaczyna odsłaniać zasłonę. Znaki przychodzą. Aniołowie stróżowie szepczą, a to, co mówią, jest proste, ale potężne. Nic nie poszło na marne. Ta osoba myśli o tobie więcej, niż przyznaje. Jej myśli podróżują do ciebie w niespodziewanych momentach, kiedy się kładzie, kiedy patrzy w niebo, kiedy czuje pustkę, której nic nie potrafi wypełnić. Bóg pokazuje, że jest plan, a ten plan nie dotyczy przeszłości. Dotyczy teraz, dotyczy przyszłości, dotyczy spotkania, które los wciąż trzyma w zanadrzu. Czy kiedykolwiek poczułeś nagłe przeczucie, jakby ktoś cichutko wywołał twoje imię? To właśnie to. To jest serce tej osoby bijące w harmonii z twoim. To dowód, że milczenie również przemawia. I pytam cię, czy wierzysz, że milczenie także mówi? Napisz w komentarzach, ponieważ to jest klucz do zrozumienia tego, co się dzieje. Milczenie dzisiaj to tylko przerwa, przestrzeń pomiędzy nutami piosenki, która jeszcze się nie skończyła. A każda pauza służy do wzmocnienia kolejnego dźwięku. Tak będzie z tą historią. Tak będzie z wami. Wszechświat przygotowuje spotkania. Przygotowuje scenariusze, które wydają się przypadkiem, ale są przeznaczeniem. Nieoczekiwane spotkanie. Wiadomość, która przychodzi w odpowiednim momencie. Spojrzenie, które znów się krzyżuje. Anioły pokazują, że ta osoba nie wytrzymuje już noszenia tylu sekretów. A gdy serce osiąga limit, prawda musi ujrzeć światło. To jak woda zatrzymana w zaporze. Może być wstrzymana przez jakiś czas, ale prędzej czy później przelewa się i to przelewanie będzie nieuniknione. Zachowane słowa znajdą ujście, powstrzymane gesty się ujawnią, prawda, która pozostała ukryta w cieniu, wyjdzie na światło. Bóg nie pozwoli, by prawdziwe uczucia zamieniły się w kurz. On przekształca je w nasiona. A nasiona, nawet ukryte pod ziemią, zawsze szukają światła. Ta osoba jest tym ziarnem, a wasza więź to korzeń, który wciąż trwa. Może straciłeś już nadzieję w niektóre dni, ale teraz jest czas, by odzyskać tę wiarę, ponieważ znaki już się wydarzyły, małe ruchy, myśli, które się powtarzają, ścieżki, które zaczynają się układać. Anioły pokazują mi, że czas objawienia się zbliża. Nie będzie to przypadek, nie zostanie zaplanowane przez ludzkie ręce.
Zostanie zaaranżowane przez sam wszechświat, a gdy to się wydarzy, zrozumiesz, żadne odległości nie były w stanie wygasić tego, co było prawdziwe. Żadne milczenie nie udało się stłumić tego, co było przeznaczeniem. Weź głęboki oddech. Poczuj, jak nadzieja odradza się. Ponieważ to, co nadejdzie, to światło po długim okresie cienia. To spotkanie po oczekiwaniach. To prawda po milczeniu. Słuchaj teraz spokojnie. Ponieważ ta część to nie tylko wiadomość, to modlitwa, to obietnica, to szept aniołów kierujący się ku twojemu sercu. Żaden dystans nie jest w stanie zmazać tego, co jest prawdziwe. Wszechświat zawsze ponownie łączy serca, które się szukają. To, co wydaje się opóźnieniem, w rzeczywistości jest przygotowaniem. A wszystko, co dziś jest w ciszy, jest tak naprawdę przestrzenią, w której Bóg działa. Ta osoba znajdzie drogę powrotną, ponieważ prawdziwa miłość zawsze znajduje. Nie ma znaczenia, jak długa jest droga. Nie ma znaczenia, ile cieni stara się ukryć światło. Prawda zwycięża. Więź przetrwa, a nadzieja zakwitnie. Jesteś silniejszy, niż ci się wydaje, a twoje światło jest powodem, dla którego ta historia się nie zgubiła. Nosisz płomień, który ogrzewa nawet w ciszy, i wszechświat rozpoznaje ten płomień. Anioły strzegą tego płomienia. Bóg chroni ten płomień. Stój mocno, ufam. To, co do ciebie należy, nie musi być wymuszane. To, co do ciebie należy, zostanie zwrócone przez życie we właściwym czasie. Jeśli dziś czujesz tęsknotę, wiedz, tęsknota jest również znakiem, że droga powrotna istnieje. Jeśli dziś istnieje oczekiwanie, wiedz, oczekiwanie jest również znakiem, że przygotowane jest spotkanie. Jeśli dziś jest cisza, wiedz, cisza jest również znakiem, że są słowa gotowe do narodzin. Popatrz teraz na niebo, nawet w myślach. Każda świecąca gwiazda to przypomnienie, że światło istnieje nawet w najdłuższej nocy. Tak wygląda los, który łączy ciebie i tę osobę. Ciemne niebo, które skrywa tysiące punktów nadziei. A gdy nadejdzie ten moment, zrozumiesz, że każdy cień miał sens, ponieważ tylko ten, kto przechodzi przez noc, docenia nadejście świtu. A świt nadchodzi. Nowe światło, nowe objawienie, odnowiona miłość. Zatrzymaj to zdanie w swoim sercu. Nic, co jest prawdziwe, się nie gubi. Wszechświat zawsze przynosi z powrotem to, co ma korzenie w wieczności. Jeśli ta wiadomość dotknęła cię, weź głęboki oddech i pozwól, aby ta energia zainstalowała się w twoim sercu. Nie dotarła do ciebie przypadkiem. Aniołowie stróże poprowadzili każde słowo, aby przynieść pocieszenie, nadzieję i objawienie. Teraz chcę cię zaprosić do interakcji w sposób prosty, ale potężny, ponieważ kiedy dzielisz się swoim doświadczeniem, również wzmacniasz energię tej wiadomości. Po pierwsze, zostaw w komentarzach, które słowo z tej wiadomości najbardziej do ciebie przemówiło. Może to być nadzieja, może cisza, może prawda albo inne, które dotknęło twojego serca.
Napisz w komentarzach, ponieważ pisząc, deklarujesz tę energię w swoim życiu. Następnie, jeśli ta wiadomość miała sens, zostaw swoje lubię to. Prosty gest polubienia pomaga tej świetle dotrzeć do większej liczby osób, które tak jak ty również muszą usłyszeć to objawienie. To mały akt, który generuje ogromny wpływ. I jeszcze, podziel się tym wideo. Może ktoś, kogo kochasz, potrzebuje teraz słowa nadziei. Może ktoś nosi ciężar ciszy i musi przypomnieć sobie, że cisza też mówi. Dzielić się to być narzędziem wszechświata, aby przynieść światło tam, gdzie jest cień. Na koniec, jeśli chcesz nadal otrzymywać takie wiadomości, jeśli chcesz być zawsze w harmonii z tym, co wszechświat i aniołowie stróże mają do powiedzenia, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. To nie chodzi tylko o oglądanie filmów. Chodzi o wspólne kroki, otrzymywanie światła co tydzień i karmienie się nadzieją. Czy wierzysz, że duchowe wiadomości przychodzą jako odpowiedzi wszechświata? Jeśli tak, napisz w komentarzach tak z wiarą. Ten akt otwiera przestrzeń, aby nowe objawienia dotarły do ciebie. I pamiętaj, nie jesteś sama. Każde słowo, które tu otrzymujesz, to również potwierdzenie, że istnieje wyższy plan w ruchu. Bóg, Wszechświat i aniołowie stróże przygotowują drogi. A ty jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być, aby żyć tym, co już jest zapisane dla twojego serca. Weź głęboki oddech jeszcze raz, zachowaj nadzieję i idź naprzód z pewnością. Prawda powraca, a miłość, która wydawała się uciszona, znajdzie swój głos.